Jak widzicie, przygotowałem zupełnie nową kamizelkę dla każdego rasowego pirotechnika i bez wątpienia przyda się ona profesjonalistom, którzy siedzą w tej branży, chociaż z drugiej strony, jak tak o tym pomyślę, to pewnie pasjonaci, którzy bawią się różnego rodzaju projektami pirotechnicznymi, edukują się i zgłębiają tajniki pirotechniki, to wydaje mi się, że wyciągną większy potencjał z tej kamizelki i przy okazji będą wyglądać zajebiście w towarzystwie. To na chwilę obecną jest prototyp z wykorzystaniem uniwersalnych kieszeni, jedynie część z nich została dla nas delikatnie zmodyfikowana. Druga wersja, nad którą właśnie pracujemy i prawdopodobnie wprowadzimy ją do swojej oferty, będzie wyposażona w szereg skustomizowanych slotów i otworków po to, aby pasowały one idealnie do elementów, które się na tej kamizelce znajdują i powinny być elementarnym wyposażeniem każdego rasowego pirotechnika. A jesteśmy w stanie do tej kamizelki umieścić szereg przydatnych elementów. Chociażby zapalniczkę, oczywiście ta w jedynym słusznym kształcie, otulona dedykowanym holderem. Lont zielony sznurowy, must have, gdy chcemy przedłużyć zwłokę inicjacji fajerwerki, szczególnie gdy bawimy się faktycznie dużymi kalibrami. Specjalne nożyczki do cięcia lontu, które mają jedno ostrze, zatem są bezpieczne, bowiem nie występuje tutaj tarcie metalu o metal i notabene będą one zaraz na naszym sklepie ArkaFajerwerki.pl. Nauszniki niezbędne dla każdego pirotechnika, który w odróżnieniu od publiki nierzadko znajduje się dużo bliżej efektów. Okulary przeźroczyste, żeby zabezpieczyć swój wzrok. W sumie najbardziej niezbędny i elementarny rekwizyt każdego pirotechnika. Zapłonniki pirotechniczne i to pomarańczowe krótkie odcinki 20 cm oraz jedna sztuka czarna 5-metrowa. Wiadomo, że te 20 cm zazwyczaj są za krótkie, chociaż nie do końca, jeżeli skorzystamy z bezprzewodowego systemu, to wcale nie. Niemniej, jeżeli byśmy musieli przedłużyć, no to w zasadzie mając tą piątkę, jeżeli ją zużyjemy, to i tak ten przewód możemy wykorzystać, żeby połączyć go z tymi dwudziestkami, także zawsze mamy te 5 metrów przewodu pod ręką, jeżeli tak musielibyśmy oddalić czy to siebie, czy samo urządzenie bezprzewodowe. A skoro mowa o urządzeniu bezprzewodowym, to takie również jest w podręcznym wyposażeniu każdego rasowego pirotechnika. Mamy tutaj prosty moduł czteroportowy od Spark Control. Docelowo chciałem zrobić, że ta kieszeń idealnie pasuje pod ten moduł, wkładamy go i tutaj będzie takie eleganckie wycięcie wzmocnione jakimś na przykład tworzywem sztucznym, dzięki któremu te porty 4 będą idealnie wystawać przez kamizelkę, także będzie można to urządzenie wykorzystać nawet bez wyciągania niego. Oczywiście wtedy wiadomo, zapalnik musiałby być podłączony bezpośrednio do urządzenia, czyli musimy wykorzystać dłuższy przewód, ale nieraz odpalamy właśnie jakieś słabsze ładunki, których bezpieczna odległość wynosi na przykład 1 metr, także do takich zastosowań będzie fajne, a jeżeli musimy się oddalić bardziej od produktu, no to dopiero wtedy wyciągamy ten produkt z kamizelki, co właśnie przed chwilą uczyniłem. Ale skoro jest system, no to musi być też pilot do zdalnego sterowania i ten też znajduje się tutaj. Jest miejsce na pilot typu Smart od serii Spark Control. Maksymalnie 99 kanałów, czyli te 4 bez problemu obsłuży, a przy okazji równie dobrze można będzie nim od razu obsłużyć większą ilość urządzeń. Co do zapłonników, to generalnie mam jeszcze dylemat. Po pierwsze, czy faktycznie umieszczać je na samej kamizelce, czy może lepiej jednak ich nie nosić ze względu na wyładowanie elektrostatyczne, a po drugie, jak je właśnie zabezpieczyć, żeby na przykład ewentualne wyładowanie elektrostatyczne, które mogłoby potencjalnie, wiadomo, ryzyko jest niskie, ale mogłoby potencjalnie je uruchomić, no to żeby tutaj nie doszło do pożaru naszej kamizelki, szczególnie, że jeszcze obok mamy lont, więc w sumie ten lont też musiałby się znajdować w innym miejscu.
Wspominałem, to jest prototyp, więc jeszcze wiele rzeczy będzie usprawnionych. I ostatni element, który muszę Wam pokazać, to oczywiście trytki, na których zbudowano nie jeden projekt, czy to pirotechniczny, czy generalnie różnego rodzaju projekty, który również musi się znaleźć na wyposażeniu. Jak wspominałem, na chwilę obecną to jest pierwszy prototyp, niedługo powstanie drugi, który będzie udoskonalony. Ta kamizelka będzie musiała kosztować między 300 a nawet 400 zł brutto i to bez wyposażenia, także zdaję sobie sprawę z tego, że relatywnie dużo, no ale z drugiej strony jest to wydatek jednorazowy na wiele lat i pozwoli on Wam korzystać z pirotechniki w dużo bardziej wydajny i zoptymalizowany sposób. A poza tym, czy dużo, biorąc pod uwagę customowe holdery, które się tutaj pojawią i przypominam, ich jeszcze nie ma, no chyba nie do końca. Sami sobie przypomnijcie, ile wydaliście na ostatnią kurtkę jakiejś fancy marki, a tutaj macie kamizelkę, której zakup wspiera waszego ulubionego youtubera fajerwerkowego Arkadiusza Fajerwerkiewicza.